Ach, dzisiaj już udało mi się wypić trzy kawy. Każda kawa była oczywiście z kimś, w kółeczku, w rozmowach, także o ten networking, o tą przestrzeń networkingową bardzo staram się zadbać z zespołem. No i oczywiście kawa nie, nie jest dla samej kawy, tylko to jest symbol takiego napoju i dalej co za tym idzie rozmowy. Dlaczego jest zaniedbany? No myślę, że jest to mniejsza świadomość organizatorów, bo to oczywiście organizatorzy zapraszają nas na konferencję i tworzą tą przestrzeń do rozmów. Na wielu konferencjach ta przestrzeń już jest dosyć dobrze zorganizowana. Natomiast brakuje osób z takimi kompetencjami, które te rozmowy po prostu poprowadziły. Pomogłyby się osobom, które są introwertyczne, pootwierać. To są często bardzo wartościowe osoby, nie? I o tą przestrzeń, to jest, śmiem twierdzić, że to jest kluczowa przestrzeń dla wszystkich, którzy są obecni na wydarzeniu. I dla organizatorów, i dla wystawców, i dla uczestników wydarzenia. Dlatego w myśl tej zasady, o której mówiłem ze sceny, tych siedem, jedenaście i cztery, czyli siedem godzin średnio wspólnie spędzonego czasu, jedenastu punktach styku oraz czterech przestrzeniach, w których gdzieś tam się mijamy i tutaj tu mamy akurat konferencję dwudniową. No to jest to kluczowa rzecz, żeby ta więź powstała między uczestnikami, wystawcami oraz organizatorami. To gwarantuje no niejako taki, no nie tylko w zasadzie sukces dosyć szybko jeszcze w trakcie trwania tej konferencji, ale również sukces następnego tego, tego rodzaju przedsięwzięcia. No i oczywiście już nie wspomnę o tym, że ludzie po prostu nawiązują relacje w sposób dobry, sympatyczny, fajny, przy pomocy kogoś, dowiadują się o swoich takich prawdziwych może no, czy przestrzeniach do współpracy, możliwa jest kooperacja. Wiemy o swoich prawdziwych takich budżetach, które są do wykorzystania na prawdziwe rozwiązania. No i oczywiście uczymy się wzajemnie. Jak się poznajemy na sali, poznajemy się na jednym evencie, szybciej tą wiedzę nabywamy, no jak jeszcze kawa nam pomaga, to, to jasne. Dobre pytanie, tak jak to wygląda. Znaczy przede wszystkim moją rolą jest pilnowanie, żeby nikt nie stał sam. Czyli osoby, które gdzieś tam, no widzę, że mają trudność w nawiązywaniu relacji, ale chciałyby porozmawiać, no to ja w szczególności angażuję w rozmowę. I zawsze w stu procentach jest sukces. I te osoby potem mi mówią, my rozmawiamy, są wdzięczne, bo jest to dla nich w jakiś sposób trudne. To są często jedne z najbardziej ciekawych, no powiem, interesujących osób na wydarzeniu. Wiadomo, i ktoś jest czasami większym ekspertem czy wyższej rangi, tym bardziej potrafi mieć trudności w tych aspektach i ja tutaj jestem po to, żeby połączyć, rozruszać, pomóc z tą kawą, nawiązać relacje, no i pomóc ludziom się dogadać.
No to jest wiele przestrzeni, w których może A I pomóc w networkingu, na przykład w szybkim ogarnianiu swojej sieci kontaktów, takim systemowym. Ja korzystam z paru rozwiązań A I-owych, jeśli chodzi o trzymanie pewnych tam kluczowych relacji i więzi. Takim jednym z ostatnich jest chociażby na przykład wyłapywanie kluczowych przestrzeni i relacji w systemie mailingowym, który jest, no oczywiście jest jako niezbędny do tego, żeby pewne więzi i interakcje trwały i no jest to rozwiązanie, gdzie no, pokonałem parę swoich chyba takich barier, bo to proponuję pewne rzeczy, z którymi jeszcze nie do końca byłem um, zaznajomiony, natomiast nauczyłem się tego narzędzia i je powiedzmy stosuję. Bardzo mi się podoba. Byłem rok temu i ta konferencja jest o wiele lepsza niż była rok temu, a już rok temu mi się bardzo podobało. Także poznaję świetnych ludzi, jestem bardzo zadowolony i nie mogę się doczekać dalszego ciągu. No przede wszystkim ze względu na wiedzę oraz na relacje. Bo networking to jest takim mostem między marketingiem a sprzedażą. Bez tego networkingu to jedno jest wykonane, drugie też może wykonanie, być wykonane, ale tego wyniku gdzieś tam biznesowego, sprzedażowego może nie być, jeżeli nie będzie networkingu. I w takiej przestrzeni, jaka powstała tutaj, ona jest taka albo półbiznesowa, albo to nazwa, albo półprywatna, bo ludzie łączą się na zasadzie, na podstawie swoich pasji, powiedzmy zainteresowań, systemu wartości. No i to właśnie przy tej kawie można potem wchodzić w świetne interakcje z prelegentami, a prelegenci mogą nawiązywać do tych pytań, które były stawiane przy kawie. No to jest w ogóle rzecz, która niesamowita jest i bez networkingu to by nie miało miejsca. I ten pomost to już nie, nie jest po prostu tylko takim pomostem, ale wręcz mostem, który łączy od razu marketing gdzieś tam ze sprzedażą w taki normalny, prawdziwy, no ludzki sposób. Tak, zacząłem czytać książkę, ale przyznam się tak, że od kiedy powiedziałaś, że premiera jest troszeczkę dalej, no to jeszcze mieszam parę książek, które mam na swoim biurku. Jedną z tych książek też jest właśnie jest A I, który bardzo serdecznie polecam i mam nadzieję niedługo też zrobię recenzję. No i jest jeszcze taka książka Wyprzedana i parę innych takich pozycji, które no mają kluczowe znaczenie. I jak się tą wiedzę skompiluje i potem przedstawi ją czy na sali, czy na scenie, czy porozmawia z uczestnikami, no to po prostu bomba.